Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, w którym gramy w Hearthstone'a. Nie zapomnieliśmy o Hearthstone'ie, <laughs> wbrew pozorom, a będziemy grać karczemną bójkę dzisiaj, w której mamy przepis na nieustępliwość. Staw czoła wyzwaniom pustkowi. W ogóle to mam wrażenie, że jest głośno. Tak, będzie dobrze. Staw czoła wyzwaniom pustkowi. Wybierz klasę i baw się dobrze najnowszymi szablonami talii. Po prostu szablonowe talie z najnowszego dodatku zostały tu utworzone. Ja chcę zagrać w sumie to magiem. <laughs> No. Mam wrażenie, że to będzie ten mag na zdolności mocy specjalnej. Taką mam nadzieję. Zobaczymy. Czas pokaże. Uter.
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Mogę zostawić te karty. Tu. Tak jest. Jej! Moja zdolność specjalna zadaje 2 punkty obrażeń. Cieszą się dzieci. Czyli ja się cieszę, jakby ktoś nie zrozumiał. O, nieładnie. Dobra, no będziemy go na raty zabijać. Z tego wniosek. Trzeba było użyć lodowego bólu.
Tyle książek, tak mało czasu.
Co za drań! No nie powiecie mi, że nie. Na szczęście jestem w stanie go zabić.
Spętam twoją nędzną duszę.
W następnej turze pewnie to, to i to. Ginie ten murlok.
Zanieść rannych do twierdzy!
Uuu.
Myślę, że całkiem ładnie poczyściłem. Myślę, że bardzo ładnie poczyściłem. Zrobimy to. Trochę kart straciłem wprawdzie, no ale mam dobór kolejnych dwóch kart, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jak to zwykłem mawiać.
Za przymierze i moją rodzinę.
Oczywiście.
Chodź tu i walcz, robaku!
Księgi. Księgi. <laughs> Dobra, okej. Jesteśmy trochę uratowani. Ale ja mam stronników w talii. Jestem więcej niż pewien, że mam stronników w talii. Weźmiemy to, mimo wszystko.
Gotowe.
Martwi mnie tylko to, że mam coraz mniej punktów zdrowia. <laughs> Jestem cały czas... No właśnie. Cały czas próbuję nadrobić zaległości. I to nie do końca wychodzi, mam wrażenie. Jakiś sekret mam, nie?
Jeden bilecik poproszę.
Mogłoby być lepiej, ale nie narzekajmy. Dobierzmy dwie karty, czy kolejny sekret? To jest dobre pytanie. Chyba dwie karty. Mimo wszystko. Ach, tak. To jest moja ulubiona karta. Zaatakuj wszystkich wrogów twoją mocą specjalną. Jej! Zabij mi mojego stronnika, proszę. A, nie będzie chciał. Czemu mnie tak nie lubisz? O wow. Ginę?
Czekam na rozkaz.
Jest wielce prawdopodobne, że ginę. Nawet jak zadam dwa po stole, to te dwa ziomki przeżyją. Ten ziomek przeżyje też. Z drugiej strony 6. Jak ma jak zadać dodatkowe dwa, to zginąłem. Ale to jest moja jedyna nadzieja chyba. Nie wiem, co mam w talii.
Już ja im pokażę! Ej, ale nie wszystkim naraz!
I to jest trochę kłopotliwe.
Nigdy się nie domyślą.
Gotowe.
To jest fajna. Fajna bardzo zdolność. No i pytanie, czy masz jak zadać dodatkowe 2 punkty obrażeń. Myślę, że może mieć. Jakąś księgę czy coś. Konsekracja nawet. Najprostsza, najzwyklejsza w świecie.
Zanieść rannych do twierdzy.
O, Aronio. Co nie zmienia faktu, że to, co chciałem zobaczyć, to zobaczyłem. I zakładam, że w ramach tej bójki, moi drodzy... A, tylko że nie dostałem pakietu kart, ja chciałem pakiet kart. Są wszystkie talie właśnie z najnowszego dodatku, więc weźmy czarnoksiężnika. Szaman będzie miał murloki. To jestem w stanie sam zrobić. Trochę mnie wojownik korci, jak mam być szczery. Zobaczmy wojownika. Bo chcę pakiet kart otworzyć.
Garrosh kontra
Uther! Światłodzierżca!
Będę walczyć z honorem. Zwycięstwo albo śmierć!
To jest fajna karta. Topór konwojentki. Dziwna karta. Okej. Znowu walczymy z paladynem, więc wiemy przynajmniej, co ma przeciwnik. Nie będzie niespodzianki.
Niech światłość przyniesie ci pokój.
Za bardzo. Bombastycznie!
Czekam na rozkazy.
Lord Barov ma fajną grafikę bardzo. Bardzo taką klimatyczną. Uuu. Uuu. To są fajne kombinacje. Wow.
Światło gaśnie, ale walczymy dalej.
Okej.
Czekam na rozkazy.
Pole minowe. Ale nudna walka. Okej.
Gotowe.
Jeszcze jeden topór konwojentki. Myślałem, że może będzie jakiś inny.
Zaraz rzucę w ciebie książką.
Uuu, to było bardzo dobre zagranie. Mistrz Ostrzy Samuro zrobi porządek. Nawet nie będę niczego zagrywał teraz. Nie będę atakował. Poczekam. Chyba że... O Jezu, jak mu da premię. Plus coś, plus coś do ataku. Co ja powiedziałem? Że mu da premię. Mógł zaatakować. Zmarnował atak. Co nie zmienia faktu, że muszę go zabić, no. I to jest moja jedyna opcja.
Postarajcie się nie zginąć!
Chyba mimo wszystko zaatakuję bohaterem.
Loktar Ogar!
Uuu, nice.
Gotowe.
Mimo wszystko mi się to opłacało. Ten dar władzy to jest mocna karta. <laughs> Szczególnie jeśli talia moja nie jest wyposażona w removal taki pojedynczy. Mam, widzę, dużo remowali masowych.
Tyle książek, tak mało czasu.
Okej. Really? Wow. Wow. Po prostu nie mam pytań. 5, 8, 9. Za mało. No nic, przyjmę kolejną dziewiątkę na klatę.
Co teraz?
Wow. Oh wait. Co ja zrobiłem? To nie tak miało być. Holender. Powinien był zaatakować wpierw. Aaaa! <laughs> I taki miałem plan, chciałem go zabić. A to wynikło błędu? Nie. Bałem się, że nie mam jak.
Za przymierze i moją rodzinę.
Nie mam jak tego wygrać w tej chwili.
Sure! Masz zryw, przyjacielu. Gdybym był tylko w stanie zabić tą pancerz Kaldorów, to by tak bardzo zmieniło sytuację. To jest przykre. To jest przykre.
Muszę się śpieszyć.
Bójka! To jest moja jedyna chyba nadzieja. Bójka i liczyć, że zostanie Cariel Roame. Jak nie zostanie, to zginąłem. O mamo. O mamo.
Do walki! Chwała czeka!
Konsekracja. Numer 2. Potrzebuję pancerza. Jakby ktoś nie wiedział, potrzebuję pancerza. Aaaa! Teraz jestem zły na siebie. Bo... No, w złej kolejności. Ja myślałem, że to w ogóle pole minowe zadaje tylko wrogim stronnikom obrażenia. Z jakiegoś powodu. I dlatego mi to nie pykło mi to tak, jak miało. Zagrajmy łowcą demonów. Bardzo przepraszam za to. Bardzo, bardzo za to przepraszam. Kliknęło mi się. <laughs> Frustracja osiąga po prostu maksymalny pułap w tej chwili. O, chociaż jest inny bohater przeciwnika.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Misplay. Zdecydowanie misplay. O, lubię tego pana. Bo ten pan przyzywa tego... Ten pan przyzywa tego pana, a ten pan przyzywa tego pana. W sensie dużo jest takich... No, tylko że ten pan może przyzywać też tego pana, niestety. No ale okej. Okay. Zobaczymy. Wszystko jest z mojej ręki, czy z twojej ręki. Ponieważ moja ręka się zaraz skończy, to nie wiem, czy to jest do końca takie dobre.
Szybko dokonać wyboru.
Szybko musisz dokonać wyboru. Warto było spróbować.
Właśnie zostaliśmy przyjaciółmi. Witaj, kwiatuszku.
Okej. A kosztuje 2. A, wstęp do smokowi. Atakuje najbardziej wysuniętych na lewo i prawo wrogich stronników. Niewrażliwość w tej turze. Bardzo ładna karta. Uważam, że bardzo ładna karta. Zagrajmy to, zabijmy to. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Muszę wszystkie te karty wycyckać, żeby to zeszło na lewą stronę chyba.
Muszę to rozważyć.
Pytanie, czy w ogóle przeciwnik się będzie wysypywał ze stronników, ale będzie. No proszę. Niestety. Zostanie mu tkaczka krwi na zmanów przy życiu. Uuu. No, a tu jest, proszę, nie? Między wszystkich wrogów stronników. Dobra, masz tańsze karty. Fajnie, jakbyś się wyzbył wszystkich kart, ja bym się wcale nie obraził. Wcale, a wcale. Zagraj stronnika. No dalej. Nie bądź taki. Nie. Okej. No nie mam jak go zabić, niestety.
Nie są uwięzione, to moi przyjaciele.
W związku z tym po prostu będziemy atakować. Trochę mi się tu karty porobiły dobre, że tak powiem. Ja jestem w stanie namieszać w następnej turze. Tak twierdzę. Tymi trzema kartami.
Tak sobie myślę.
Myślenie ma przyszłość. I potem czaszka Guldana staje się wyrzutkiem. Jest jeszcze lepiej. O, tylko jedną kartę dostałeś. Jak mi przykro.
Właśnie zostaliśmy przyjaciółmi. Witaj, kwiatuszku.
Ktoś lubi swoje smoki. Mam wrażenie.
Szybko dokonać wyboru.
Okej. I atak. Kogo atakujesz? Bez ataku? Okej, face. Świetnie, ja robię to, co powiedziałem, że chcę zrobić. Mocno. Okej, ciekawe. Może chcę tego użyć? Nie. To i to mógłbym zagrać. Ale nie, chyba to mi się bardziej opłaca.
Mój wzrok ceną
Bum, bum. Bum, bum, bum. I w następnej turze czaszka Guldana. Czasem mamy tury, gdzie robimy dużo, a czasem mamy tury, gdzie nie robimy nic. Ups. Coś kliknąłem, ale nic się nie stało. Dobrze. To dobrze, cały czas się nagrywa. Kliknąłem jakiś komunikat w XSplicie. <laughs> Trzeba uważać czasem, co się klika. Ja bardzo nie lubię, jak coś kliknie się gdzieś czasem. Na stronie internetowej, w stronach internetowych szczególnie. I się nagle zaczyna jakieś bzdury wyświetlać. Mimo że ma się adblocka nawet. Oh, wow! Zrobiłeś błąd, mój przyjacielu, bo mogłeś mieć stronnika 8-8. Okej. Moneta się odwróciła. Nie tylko ja robię błędy. <laughs> Uuu, i to i to jest dobre. Jak mam być szczery. Weźmy to.
Widzę.
Uuu. To jest fajna karta. Bardzo ją lubię. Uuu. Trochę się boję, że może mieć wyczyszczenie całego stołu. I byłoby to niefajne, gdyby miał. No, ale zobaczymy. Teo jest bardzo fajny żywiołak.
Nie po to zwiałam z lekcji, żeby przegrać.
A może jednak po to zwiałaś. To jest słaba jednostka.
Na dwa razy.
Całkiem nieźle. Chcę to mimo wszystko.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
Przyzwij trzech stronników z agonią kosztujących 5 lub mniej z twojej talii. Ciekawe. Ciekawe. To przyzywa tego. Ja go mogę zagrać, ale... Pytanie, czy chcę... Chyba chcę iść face?
Zaczynam się niecierpliwić.
Chcę iść face? I zignorować to chyba tak.
To kto pierwszy powciny?
Jak mi się to nie uda, no to szkoda.
Poczuj moją
No to szkoda. Ale zasadniczo nawet jak zabiję wszystkich stronników, to ja mam splugawienie plus zdolność specjalną. Kaput. Plus mam jeszcze uderzenie chaosu. Zakładam, że to... A, tylko że ona się wyleczy o 6. Okej. Czyli właściwie ona się wyleczy o to, co zadaje tymi dwoma jednostkami. Kartami.
Tak sobie myślę.
Wszystko się to jeszcze może zdarzyć. Rozbłysk świętości. Puu! Mega leczenie. A ja nie mam stronników na polu bitwy. Też jest to możliwe.
Słońce odsłania.
Nie, teraz nie zrobiłeś tego błędu co ostatnio. Świetnie. Brawo ty. Co dalej? Okej. Okej. Ale wydaje mi się, że nadal wygrywam. 7 punktów ataku ja mam.
To i to jest 5. Okej, no wygraliśmy.
Nigdy się nie cofam!
Poczuj moją glewinę!
Dziękuję bardzo. Dobrze, intuicja mi podpowiedziała, że zignorować ziomka z kradzieżą życia. Pakiet kart! O to nam chodziło. Otwórzmy te pakiety kart. Mam dwa, dlatego że jeden ze ścieżki nagród zdobyłem. Także dlatego są dwa. Kolekcjoner kart łowcy. Czemuż by nie? Uuu. Okej. Fajnie, fajnie, złoty sekret. I tak jak powiedziałem, ogólnie te talie, które są w tej karczemnej bójce dostępne, to są talie, które tworzycie o tu. Na przykład robimy mag i wybieramy sobie moc umysłu. Nie. Magiczny duet, magiczny duet. To jest talia, którą grałem magiem. Widzieliście, że było to, były lodowe bóle, były arkanolożki, był dziki ogień. Ja nie mam legend, ale w tamtej talii miałem te legendy. Bo na tym polega ta bójka, że nawet jak nie macie tych kart z danej... z danego dodatku, czy z danych kart, to w bójce je będziecie mieć. Zastanawiam się, czy ziomek grał tym, czy obydwoje grali tym. Obydwoje grali tym. Tak, obydwoje grali tym. No dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i oczywiście jak zwykle do usłyszenia następnym razem. Na razie.